No moi drodzy, zaczyna się taka dosyć mocna chwila jakby w naszej rzeczywistości ludzkiej, bowiem jakby zaczyna się przygotowywanie, czy też po prostu witanie, czy też transformowanie swojej świadomości do jakby odkrywania tej boskości, tej częstotliwości naszego wnętrza. Ten wymiar w zasadzie wszystko przemienia. Jakby przebudzasz się w obecności i zmienia się jakby ta percepcja, nie? Taka, no właśnie, ludzie, którzy funkcjonują w tych starych schematach, nie? W których jakby jest takie zakorzenienie w pewnych programach zewnętrznych, tak, procedurach, schematach, które przybywają z zewnątrz i czynią ludzi, którzy jakby pod tą zewnętrznością jakby wyuczyli się funkcjonować, troszeczkę takimi trybami, tak? Więc na poziomie duchowym jakby ci ludzie są przygaśnięci. Natomiast są też wśród nas, tak jak każdy jakby gatunek, tak samo nasz gatunek ludzki, jakby ma swoich reprezentantów. Ci ludzie charakteryzują się pragnieniem prawdy, są najbardziej prawdziwi, tak? Przez to to są tacy ludzie jak Buddha, jak Jezus, tak naprawdę wielu innych przebudzonych, oświeconych na płaszczyźnie świata, czasu, w którym żeśmy żyli, starożytnego, teraz nowożytnego. I teraz na nowo zaczynamy się tutaj jakby przejawiać, werbalizować od nowa. Jakby dużo księg, tych naprawdę świętych, nieśniętych, tak, które wzbudzają poczucie winy, narzucają jakieś mechanizmy, które w zasadzie powodują, że ludzie jakby funkcjonują troszeczkę jak hodowlane zwierzęta, czy jak po prostu niewolnicy. To oczywiście z punktu widzenia, powiedzmy, inżynierii społecznych, no jest, no w ten sposób tak jest ten dyskurs prowadzony. Tak, dlatego takie filmy i przekazy jak ten, no nie są za bardzo rozumiane przez człowieka, który jest uwarunkowany ciągle przez jakiś zewnętrzny typ autorytetu, który ciągle stoi nad nim już w momencie przyjścia, poczęcia. Wiesz, dziecko jest jakby już, wiesz, zainfekowane jakby systemem wierzeń, systemem politycznym, jakimś imieniem, tak? Wszystko przypisuje mu się pewną tożsamość, jako że dziecko jest istotą bardzo czułą i wrażliwą, no to często to odbywa się w formie gwałtu, traumy.
która mając miejsce, no, jakby odbiera takiemu młodemu, takiej istocie jakby poczucie bezpieczeństwa, czasami trwale. Więc to, co tutaj widzimy, jeżeli chodzi o obserwację ludzi, to są przeważnie straumatyzowane dzieci, tak? Którym po prostu kostiumy się już zestarzały i które poprzez <laughs> jakby no po prostu zastygły, czy też zapętliły się w pewnym wyuczonym schemacie, tak? Pewnym wyobrażeniu tego, co to znaczy być dorosłym czy samodzielnym, podczas gdy prawda jest taka, że cały czas są uzależnieni od zewnętrznych różnych czynników, od tych bateryjek i tak naprawdę co z samodzielnością czy z dojrzałością nie ma wiele wspólnego. Także w ten sposób, jeżeli sobie już uświadamiasz, że masz w sobie tą potrzebę głębszej prawdy, tak, tego głębszego stanu, to jest to bardzo dobry objaw, tak, że po prostu jesteś już że te ubranko tak społecznie uwarunkowane jest po prostu już przyciasne. I zaczynamy niesamowity etap, tak? Ci wszyscy z Was, którzy już mają tą przebudzoną percepcję, po prostu przejawia się przez Was to głębsze ja. Można powiedzieć, ten architekt, który tutaj jest od zawsze i jesteśmy na takim progu transformacji, tak? Gdzie jesteś w prawdzie, to wiesz, że świadomość jest wieczna i przez to w zasadzie cały sens istnienia tego głębszego sprowadza się właśnie do wyboru prawdziwości. To jest też naturalne, są wszystko też funkcje. Możemy zobaczyć, że każda istota reprezentuje pewną fraktalną strukturę. Tak? Niektórzy są bardziej zamknięci, niektórzy są bardziej otwarci, niektórzy są w nurtach spadających, tak? Więc jakby jest ta destrukcja w nich, a są też istoty jakby wzrastające właśnie w świetle, odkrywające swoje centrum. No i wiesz, i pomiędzy tym wiele ludzi tak jakby zastygłych, mniej lub bardziej zmieniających się na przestrzeni swojego życia, bycia, bo to też ma różnicę, jak się okazuje. Człowiek może być czasami całe życie i nie zastanawiać się głębiej, funkcjonować cały czas w oparciu o pewne mechaniczne prawidła, tak, obserwację zewnętrzną innych i po prostu adaptowanie się do danych warunków. A to, że te warunki mogą być patologiczne, no to w patologicznej normie no ciężko jest zauważyć, tak, co jest dobre, co nie jest złe. Natomiast natura ma swoje rozwiązania i tak samo są istoty, które w momencie, jeżeli coś nie działa, tak, to pojawiają się te przykładowe modliszki, można powiedzieć tygrysy, wilki, które też na swój sposób czyszczą, tak, pewne dysfunkcje. Natomiast teraz, kiedy zaczyna się już nowe, to to stare, tak, jakby jest już kasowane. Tak, to już są konkretne kroki. Ten przysłowiowy KOW ID To jest przecież identyfikacja bydła. Tak się to nazywa. KOW-ID. I teraz jakby ta propaganda, która jest bardzo, bardzo prymitywna, tak? Na którą się nabiera w zasadzie człowiek bardzo prymitywny, który ma bardzo zawężoną świadomość, jest podłączony do telewizora, tak? Do głównych mediów, no, można powiedzieć ściekowych. One są specjalnie tak niskiego poziomu, żeby człowiek zdrowy psychicznie, który ma świadomość, <laughs> po prostu zdał sobie sprawę po prostu z tego prymitywnego mechanizmu, tak? Dziel, rządź, manipuluj, narzucaj, gdzie wiadomo, że tam za tym stoją pewne siły. I teraz oczywiście są to siły, które w jakimś sensie no, prowadzą do tego, do czego ludzie sami prowadzą, tak? Poprzez chociażby spożywanie mięsa jakby hodowanych i zabijanych zwierząt. Jeżeli robią to nieświadomie, no to sami jakby stają się tym, co jedzą, tak? Więc w ten sposób.